To ja bym chciał, żebyśmy rozmawiali o polskiej energetyce, bo oczywiście ją trzeba rozwijać i też dywersyfikować, chociaż nie jestem zwolennikiem odejścia maksymalnego od węgla. Ja uważam, że na jakimś poziomie 1/3 ten węgiel w miksie, jako że jest to nasz surowiec, nawet jeżeli czasem drogi w wydobyciu, to ma to jak najbardziej sens, bo czasy są niebezpieczne.
Ale w miksie, tak? Czyli nie stawiamy 100% na węgiel, jak niektórzy by chcieli.
W miksie. Nie, oczywiście, że nie. Myślę, że zdrowe to jest takie 1/3 tu, 1/3 OZE, chociaż one są też drogą energią i nawet jakby usunąć wszelkie dotacje, które służą temu, żeby tak naprawdę wyglądała ta energia na bardziej konkurencyjną, to wyszłoby na bardzo drogą energię, a 1/3 z atomu, to myślę, że byłby taki zdrowy miks. No dopiero co przeczytałem, że Wielka Brytania z Rolls-Royce'em zawarła umowę na budowę, zdaje się, 5 SMR-ów w ciągu najbliższych 3-4 lat. Czyli SMR, czyli Small Modular Reactors, już wchodzą tak naprawdę mocno do gry.
Małych reaktorów.
Za Obajtka Orlen miał bardzo ambitne plany na budowę kilkunastu takich reaktorów. Wiem, że Orlen w dalszym ciągu planuje to robić, ale widzę też, że harmonogram już przestał obowiązywać ten, który był za poprzedniego zarządu Orlenu, co mnie trochę martwi. Na tym powinniśmy się skupiać, nad taką przyszłością energetyki taniej i długofalowej, a myślę, że właśnie taką jest energetyka jądrowa, szczególnie SMR.